Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Zapraszam Was na czytanie dla Trygonu Ziemi, Byk, Panna, Koziorożec na miesiąc czerwiec. Zapytamy karty o najważniejsze aspekty naszego życia. Będziemy używać do tego tarot i poprosimy podpowiedzi, rady od kart anielskich. A, znaczy pokazuję karty, które będę używała. I zacznijmy od byków. Co dla naszych drogich byków? Na miesiąc czerwiec. Rozwój osobisty, rozwój duchowy, lekcje, sfera zawodowa, sfera finansowa, single, stałe single, sfera uczuciowa, stałe relacje, relacje niejasne, nowe energie. Co nowego? Mhm. Ogólna energia pokazana kartą Księżniczka Mieczy. Znaczy, o czym ta karta? Może świadczyć o, o wszelkiego rodzaju stażach, nauka, nowe doświadczenia. Też karta może mówić o krytycznym nastawieniu do czegoś, do jakiejś sytuacji, do otoczenia, do, do ludzi, do niektórych. Też karta pokazuje, że teraz może iść jakaś obserwacja. Człowiek coś obserwuje i próbuje przeanalizować, zrozumieć, dlaczego dzieje się tak, a nie inaczej. Mhm.
Też ta karta może świadczyć i o tym, że jest krytyczna osoba wasz, w waszym otoczeniu, ktoś, kto tutaj obserwuje was, próbuje wyszukiwać jakieś wasze błędy być może. Obserwacja jakaś jest pokazana. Rozwój osobisty, rozwój duchowy, lekcja, poprzez które przechodzimy teraz, pokazana kartą Rydwanu. Rydwan to jest karta kontroli, czyli wszystko w moich rękach, ja sobie ze wszystkim jestem w stanie poradzić. Jako również też ta karta ostrzega przed gwałtownymi, bardzo szybkimi działaniami, ponieważ w tym może być niebezpieczeństwo. Znaczy, jeśli pytać karty pod względem nauki, czego się uczymy albo czego warto teraz się nauczyć, karta mówi o tym, że wierzyć w to, że wszystko w waszych rękach, że od was bardzo dużo zależy i robić to, co możecie robić teraz. Nie martwić się o przyszłość, nie zamartwiać się o przeszłość, tylko konkretnie tu i teraz, w momencie, co ja mogę zrobić dla siebie. Taki przekaz daje ta karta. Karta anielska. Ukaż swoje wewnętrzne światło. Tutaj też karta mówi o tym, żeby kierować się swoją własną intuicją i swoim sercem. Sfera zawodowa. Tutaj pokazane jakieś zawieszenie. Być może ktoś teraz szuka pracy, albo ktoś jest na jakichś stażach, albo też ta karta może świadczyć o tym, że zawieszenie na przykład w pracy, oczekiwanie na coś, albo też i o stabilnej pozycji. Jedynie co dla niektórych jest ostrzeżenie przed jakimiś albo to osoby, albo okoliczności, kiedy na nas za bardzo zwracają uwagę. Ktoś nas pilnuje, ktoś nas obserwuje, my się czujemy niekomfortowo. Dla niektórych taki przekaz. I karta anielska. Dziękuj za dobro i pomnażaj je, tak? Znaczy, jeśli coś niekorzystnego jest, od tego trzeba odchodzić i koncentrować się oczywiście na tym, co jest dobre tu i teraz. Sfera finansowa. Tutaj coś Was może pocieszyć. Jakieś sukcesy, być może coś Wam się uda kupić, co się chciało, albo sprzedać. Mhm. I w ogóle, jeśli patrzeć na zmiany, nowe energie, dla niektórych może być nowa osoba, poznacie nową osobę, ktoś taki Z zasobami, twardo stojący na ziemi, ktoś z takim racjonalnym, ziemskim podejściem, podejściem do życia. Albo też karty pokazują, u Was mogą być zmiany na lepiej względem finansów. Czyli to przyjście gotówki, jak, jak mówiłam wcześniej, to może być kupno albo sprzedaż czegoś, co Was pocieszy. Sfera finansowa. Miłość leczy wszelkie rany. Nie zamartwiać się o coś. Single. Single. Tajemnice. Właśnie tutaj bardzo ciekawa energia. Albo u Was jest ktoś w Waszej przestrzeni, ale nie ma zaufania u Was do tej osoby. Jest chęć coś sprawdzić, czy nie ma tam czegoś w ukryciu. Niewykluczone, że tutaj może coś wyjść nawet na jaw, albo też dla niektórych singli ta karta mówi, że Wy stawiacie teraz bardzo mocno na rozwój osobisty, rozwój duchowy, zajmujecie się sobą, ale pokazana jakaś ciekawa osoba w Waszej przestrzeni. Niewykluczone, że jest albo się pojawia już. Uporządkuj swoje myśli i uczucia. Dla Was rada. Związki stałe. Tutaj pokazana troszeczkę ciężka energia. Ludzie są razem, mają wspólne obowiązki, ciągną jakiś ciężar na sobie. Ciężko. Tak, jaka jest rada? Oddaj się całym sercem. Tutaj jakby jest rada, być może mniej, nie skupiać się na bytowych rzeczach, na jakichś takich, a troszeczkę więcej serca, więcej uczucia, żeby złagodzić tą sytuację. Ponieważ ta karta nie jest zła, tylko ona mówi o tym, że jest pewny ciężar. To może być nie, niepowiedziane słowa, to mogą być urazy, to może być na przykład to, co bolało, albo to rzeczywiście ciężkie obowiązki, tam praca na przykład w domu, z domem i człowiek to na sobie ciągnie. A kiedy my za dużo ciągniemy, oczywiście przychodzi taki czas, kiedy siebie źle czujemy psychicznie, emocjonalnie się źle czujemy. I tutaj karta mówi, o, i tutaj wyszło podobne, serca o, trzeba więcej. No przynajmniej próbować, to nie zawsze łatwo, nie zawsze to się udaje. O, tak, siódemka. Znaczy związki niejasne. I tutaj też podobna energia, coś by wyszło na jaw, ktoś może się okazać w waszej przestrzeni. I tutaj dla niektórych albo to praca nad jakąś ciężką relacją, albo to praca, która ma posłużyć na oczyszczenie, odcięcie od czegoś, co wam nie służyło, co było bardzo niekorzystnym dla was. I weźmiemy kartę anielską też.
Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś. I tutaj karty Wam mówią zmienić kierunek. Jakby tutaj człowiek by patrzył, tak jak wychodzi mieczy, na to, co zamartwia, to, co być może według Was jest źle, a aniołowie mówią Wam zmienić kierunek i zobaczyć, co Wy macie dobrze. I tutaj e, skierować swoją uwagę na to. Taki przekaz dla naszych drogich byków. Wszystkiego najlepszego dla Was i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Witam, moje drogie panny. To będzie Wasza prognoza na miesiąc czerwiec. Wszystkich pan. Ogólna energia, sfera duchowa, rozwój osobisty, lekcje, które przerabiamy, sfera zawodowa, finanse, single, sfera uczuciowa, stałe związki, sfera uczuciowa, związki niejasne, sfera uczuciowa i co przyjdzie nowego, nowa energia. Ogólna energia jest pokazana kartą ósemka kielichów. Jak widzimy tutaj człowiek przeżywa, martwi się o coś, co się wiąże z odejściem. Więc tutaj niektóre z Was mogą się skupiać na jakiejś przeszłości, albo dla niektórych ta karta pokazuje, że przed Wami nowa droga, która wywołuje stres w Was, tak? Jest takie emocjonalnie to przeżywamy. Dla niektórych karty pokazują tutaj, te sprawy mogą być powiązane ze sferą uczuciową, ponieważ tutaj na rozwój osobisty, rozwój duchowy karta mężczyzny wyszła. Czyli to odejście na przykład jakiegoś mężczyzny, albo i nie odejście, tylko kiedy my nie odczuwamy, że ta osoba nam daje to, czego, czego my chcemy. To może być sfera, tak jak powiedziałam, uczuciowa, ale to też może być ktoś z waszej rodziny.
Mhm. Znaczy rozwój osobisty, rozwój duchowy, lekcje, które przerabiamy. Dla niektórych czas, karty Wam o tym mówią, zwrócić uwagę na sferę zawodowo-finansową albo konkretnie na finanse. To może się wiązać z jakąś osobą, albo to może się wiązać z Wami bezpośrednio, być może czas jakby albo robić oszczędności, albo odwrotnie uczyć się cieszyć z aspektu finansowego, z takich, z dobrobytu tu na ziemi, z jakichś takich drobiazgów ziemskich. Karta anielska. Porzuć troski, tak? Nie martwić się o albo jakiegoś mężczyznę, albo o sferę tutaj finansową. Praca. Niektóre mogą być w trakcie zmiany pracy albo jakieś poważne zmiany w pracy i to Was martwi. Może ktoś odchodzi, jakiś pracownik na przykład, kogo no, dla Was na przykład ważna osoba, albo u Was wymuszone jakieś zmiany, albo wymuszona jakaś droga w pracy, na której Wy może nie chcecie, albo może i chcecie, tylko stres wywołuje to. Mhm. Dla niektórych karta mówi o, o odejściu, tak jak powiedziałam, albo po prostu o zmianach. Dziel się swoją radością. Następna u nas karta finanse, siódemka kielichów i tutaj taka energetyka. Coś Was na pewno pocieszy. Jaka by sytuacja obecna finansowa nie była, coś Was pocieszy, to może być kupno na przykład czegoś, co Wam by się chciało mieć. Tutaj może być realizacja jakiegoś planu albo celu, albo to i sprzedaże też. Poczuj swoją siłę i moc. Sfera uczuciowa dla naszych drogich singli. I tutaj karta mężczyzny. I tutaj karta mężczyzny. Cóż, karty pokazują, że w waszej przestrzeni byłaby osoba. I tutaj tak, albo ta, albo nawet może być nie jedna osoba, albo ktoś nie sprawdza waszych oczekiwań, nie postępuje tak, jakby wam się chciało, albo u was jest chęć jakby zostawić coś, odejść od czego, ponieważ to wy możecie też odchodzić od kogoś albo od czegoś i wybierać dla siebie nowe plany, nowe horyzonty. Mhm.
Bądź dobry dla siebie samego. Karty mówią, że najpierw trzeba zadbać o siebie, o swój komfort emocjonalny. Sfera uczuciowa dla stałych związków. Tutaj też pokazano, że mogą być nieporozumienia ze względu na sprawy bytowe, na sprawy materialne. Być może też ktoś nie chce się dzielić w relacji. To może być dzielić się, chodzić bezpośrednio o finanse, ale to też może być o energię, że ktoś by nie chciał dla was robić, co by się należało. Żyj radośnie. Związki niejasne. Właśnie tutaj może być zakończenie czegoś, tak, pożegnanie się, odpuścić. To karty mówią odpuścić coś. I wchodzimy w nowe energie. Gwiazda mówi o nadziei, pewność, że jeśli teraz źle, na pewno będzie dobrze. Będzie dobrze, bo to nie może być zawsze źle. Też to karta może świadczyć o nowych znajomościach, o czymś takim, co was pocieszy, co da nadzieję, co będzie wywoływać pewne marzenia. Mhm. Pozwól się obdarować. Znaczy tutaj zakotwiczenie, zamartwianie się o coś z przeszłości, niechęć odpuścić coś, może blokować energię obfitości i powodzenia w sferze uczuciowej. Ja mówię dla tych, kto w relacjach trudnych, niejasnych. Tutaj być może czas coś odpuścić, być może komuś czas zdecydować się na przykład na odejście, jeżeli relacja trudna dla Was. Tak jest pokazane. Bardzo dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Z Wami się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Witajcie, moje drogie koziorożce. To będzie Wasza prognoza na miesiąc czerwiec. Wasza ogólna energia jest pokazana kartą Królowa Pentakli, co świadczy, że w tym miesiącu priorytetem dla Was będą sprawy ziemskie, sprawy bytowe, sprawy zawodowe, sprawy finansowe. To mogą być też wszelkiego rodzaju sprawy powiązane z inwestycjami w siebie, w swoją edukację, w swoje zdrowie, w swoje piękno, odkładanie pieniędzy też. Mhm.
Dla niektórych to może być i sprzedaża na przykład czegoś, albo kupno czegoś. Więc tutaj bardziej, tak jak powiedziałam, aspekt materialny się pokazuje. Rozwój osobisty, rozwój duchowy. Ta karta mówi o prawidłowych celach i o wystawianiu prawidłowych priorytetów. Jeżeli były niepowodzenia, na przykład coś się nie udawało, koniecznie trzeba robić analizę, dlaczego się nie udawało. I zmieniać strategię, zmieniać plan, być może zmieniać cel. Przestrzega ta karta przed bujaniem w obłokach, kiedy człowiek sobie coś wymarzy, a to na danym etapie jest nieosiągalne albo jest nie jego. Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Mhm. Następna karta. U nas król buław i to sfera zawodowa. Oczywiście dla tych, kto pracuje, dla kogo jest to aktualne. Ta karta może świadczyć o kontaktach, o współpracy z mężczyzną. I tutaj trzeba uwagę zwrócić, ponieważ na nowe energię u nas przyszła walka, niezgoda, próba udowodnić, wywalczyć coś. Więc jest ryzyko, że to może się wiązać ze sferą zawodową, szczególnie jeżeli tutaj obok Was są mężczyźni. Chociaż niekoniecznie, to też karta może pokazywać i kobietę. Też to może być Wasza energia, co wskazuje na takie sukcesy w pracy, ponieważ my widzimy, on siebie czuje komfortowo, tutaj dla niego pracują ludzie, wszystko jest jakby na swoich miejscach. Też karta aktywnych działań, kreatywności, o zadowoleniu z siebie. Człowiek czerpie przyjemność z procesu pracy. Rozkoszuj się życiem. I to jest bardzo dobra pozycja, mówią Wam aniołowie. Tak? Trzeba się z tego cieszyć. A tak, następna u nas karta, sfera finansowa. Tutaj dla niektórych zmiany względem finansów, dla niektórych ta karta może mówić pieniądze w ruchu. Czy my mamy pieniądze, tylko cały czas je inwestujemy w coś. To może być też dużo przelewów, inwestycje, na przykład wyjazdy albo w samochód.
Też ja bym powiedziała, coś może pójść do przodu względem finansów, ponieważ rycerze to też wiadomości, to zmiany. Co się może wiązać ze sprzedażą na przykład, z kupnem czegoś. Jaka jest rada dla Was? Żyj w zgodzie z samym sobą. Single. Single, sfera uczuciowa. Tutaj pokazane tak, albo je, idzie uregulowanie jakichś spraw z przeszłości u Was, rozliczenia. Może ktoś się rozwodzi, może ktoś po prostu rozliczenie energetyczne, tak, jeżeli były takie relacje, kiedy nie dostawaliście na przykład od tej drugiej połówki tego, co Wam należało, to tutaj jakby albo wyjaśnienia mogą być jakieś dla Was, albo po prostu balans. Też ta karta przestrzega przed zbyt krytycznym podejściem do, no, do życia, do osób, które Wami zainteresowani, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś Was próbuje krzywdzić, to też karta mówi tak, o siebie trzeba bronić, trzeba wystawiać odpowiednie granice. Ale też tutaj dla naszych drogich singlów pokazuje się taka energia, że Wy możecie akurat w tym miesiącu um, nie za bardzo stawiać na sferę uczuciową, jednak tutaj mogą być takie sprawy ziemskie i to dla Was na pierwszym miejscu. Dla niektórych też jest ryzyko, że jest ktoś albo pojawia się ktoś w Waszej przestrzeni, ale tutaj jest takie niekomfortowa troszeczkę pozycja, niefajna energia pod względem, że albo u Was wywołuje ta osoba jakieś wątpliwości, albo u Was takie poczucie, że Was ktoś atakuje, nieprzyjemne odczucia z tą osobą, tak bym powiedziała, albo ktoś za bardzo ocenia, albo ktoś tak, toksyczność jest taka lekka. No to dla niektórych, ponieważ tutaj idzie taka energia. Sfera zawodowa, o, przepraszam, nie zawodowa, tylko stałe związki. Też tutaj pokazane, jakby byłyby jakieś straty. Straty na tle emocjonalnym. Dla niektórych też tutaj może to się wiązać z aspektem finansowym, jakby byłaby niezgoda z waszym partnerem, partnerką, różne podejście do spraw bytowych albo finansowych. Byt, my wiemy to, co kupić albo nie kupić, albo zaoszczędzić, jakby tutaj jest pokazane jakieś rozczarowanie, też niewykluczone dla Was. Ta karta radzi też skierować, zmienić jakby punkt, pryzmat, poprzez który patrzymy, ponieważ tutaj ona patrzy na, bo widzimy na te um, kielichy. Tak naprawdę prawdziwe zagrożenie to jest tam, bo tam idą chmury, tam ptaki. Mm.
Więc nie zamartwiać się na tym, czego zmienić nie możemy. Ta karta tak mówi. Weźmiemy kartę anielską. Zaufaj swoim uczuciom. Zapomniałam wziąć dla singli anielską. Weźmiemy teraz dla Was. Żyj własnym życiem. Tak, a tutaj zaufaj swoim uczuciom. Mhm. Następna karta dla tych, kto w relacjach niejasnych. Karty pokazują zawieszoną pozycję. Nic się nie dzieje, albo coś się odwróciło do góry nogami i jest chęć jakby walczyć o coś, udowadniać. Też jest ryzyko konfliktowych sytuacji. Dla niektórych też mogą tak powstać okoliczności, że trzeba będzie podejmować poważne decyzje. To może być walka ze sobą, niekoniecznie z kimś. Walka ze sobą to jakby w naszej głowie mogą mieć takie procesy, kiedy człowiek nie wie, jak postąpić, jak zrobić, jaką pozycję wybrać. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia, mówią dla Was aniołowie. Dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Piszcie, co u Was i wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.